Giertych to jest człowiek, który, mam nadzieję, resztę życia spędzi w więzieniu.
A jak pan ocenia?
Najwyższy wymiar kary, czyli dożywotnie więzienie. Wrzosek, mam nadzieję, skończy tam, gdzie powinna skończyć, to znaczy w państwowych zakładach karnych i na to bardzo, bardzo długie lata.
Minister Bodnar chce pana pozwać za mówienie o nim per bandyta i gangster.
Więc wie pani, więc ja takie porównania. Ja będę mówił o panu Bodnarze prawdę i tylko prawdę.
Przeprosi pan? Nie przeprosi pan?
Ale oczywiście, będę, jeżeli pani sobie wyobraża przeprosiny, że
No to jak pan widział, to pan wszystko wie.
Czy krzyczał pan morderca, czy nie?
Incydent jest efektem tego, co dzieje się dzisiaj w Polsce.
Jarosław Kaczyński z podkulonym ogonem stawił się na przesłuchaniu w prokuraturze i potulnie zeznaje w sprawie własnego tańcu na trumnach najbliższych. Wykorzystał tą okazję po to, by zagrozić Romanowi Giertychowi, a także prokuratorce Ewie Wrzosek, uwaga, karą dożywotniego pozbawienia wolności. Ale stwierdził też, że gdyby PiS wrócił do władzy, nie wyklucza, tu cytat, kary norymberskiej, czyli takiej. Również dzisiaj bezczelny Zbigniew Ziobro oznajmił urbi et orbi, że nie przeprosi Adama Bodnara za nazywanie go bandytą. Usprawiedliwia swoje drakońskie i bestialskie działanie tym, że praworządność i rozliczanie PiS według Ziobry to właśnie bandytyzm. No to na koniec Jacek Sasin znów błysnął na antenie TVP Info. Choć stał jak zwykły pisowiec i hejtował Giertycha, nazywając go mordercą, stwierdził, że czy tak było, czy nie, to każdy widział. Ale później dodał, że jego przestępstwo usprawiedliwia fakt, że on i jego koledzy z pisowskiej wierchuszki byli w emocjach i musieli dać im upust. Adam Bysiek, dzień dobry. Zapraszam na bulwersujące wydanie podsumowania dnia. Kliknij subskrybuj i bądź na bieżąco. Subskrybując, pomagasz nam się rozwijać. A my jak zwykle na starcie mamy do Państwa gorącą prośbę o to, by kliknąć łapkę w górę, ten kciuk do góry, on jest tu o na dole, i o to, by napisać komentarz, bo to prosty sposób na to, jak możecie Państwo pomóc nam docierać do nowej widowni, bo my nad tym pracujemy, ale Wam za tą pomoc bardzo dziękujemy. Oj, drodzy Państwo, Jarosław dzisiaj z podkulonym ogonkiem potulnie musiał stawić się na przesłuchaniu w sprawie własnego tańcu na trumnach. I nie chodzi już o Smoleńsk, chodzi o jego najbliższą przyjaciółkę, której śmierć także postanowił wykorzystać po to, by politycznie ugrać coś dla Karola Nawrockiego. Nie mają hamulców żadnych, nie mają wstydu, nie mają honoru. Potrafią robić to, co wychodzi im najlepiej, czyli łgać, kłamać, opluwać i pluć jadem. Nie inaczej było tym razem, jednak tym razem Kaczyński lekko przeholował, po prostu przegiął pałę. Nazwał Giertycha wcześniej mordercą, a dziś grozi mu dożywociem. Podobnie robi to z prokuratorką Ewą Wrzosek, którą także chciałby, gdyby znów PiS doszedł do władzy, tfu, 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 odpukać, wsadzić do kryminału do końca życia. To jednak nie koniec, bo Kaczyński w prokuraturze To moja subiektywna ocena. Popełnił kolejne przestępstwo, gdyż zapowiedział, że gdyby PiS wrócił do władzy lub chciał ją przejąć w sposób siłowy, to stosowałby wobec oponentów politycznych, a także prokuratorów i adwokatów, uwaga, karę norymberską. Co ona oznacza, myślę, Państwo wiecie najlepiej.
To pan jest celem tego śledztwa?
Oczywiście ostatecznym celem jestem ja, ale dla mnie jest rzeczą, której nie mogę zapomnieć i nigdy nie zapomnę, że ofiarą padła osoba zupełnie niewinna i tutaj nie chodzi o to, że ja jestem winny, tylko że ona w ogóle z tym wszystkim nie miała kompletnie nic wspólnego. I że to było coś, co ja nie będę w tej chwili określał przepisów kodeksu karnego, które tutaj powinny być zastosowane, ale mam nadzieję, że
A jeszcze pytanie
A nie ma pan poczucia, a
zostaną.
o dostęp do telefonu.
jak słyszy pan Romana Giertycha, który mówi, że obawiacie się państwo sprawy dwóch wież, że dlatego takie emocje temu towarzyszą i gdzie tutaj też jest żałoba i po
Dlaczego...
Ale Giertych to jest człowiek, który, mam nadzieję, resztę życia spędzi w
prostu szacunek dla tego, co się wydarzyło?
A jak pan ocenia dostęp do
więzieniu.
To bardzo poważne oskarżenie.
telefonu świętej pamięci pani Skrzypek?
Bardzo poważny artykuł 127 od 10 lat do dożywotnego więzienia według mnie uczestniczy w tym przedsięwzięciu i powinien uzyskać choćby ze względu na tą śmierć ten najwyższy wymiar kary, czyli dożywotnie więzienie.
A czy takie słowa i takie emocje, panie prezesie, w sytuacji...
No o ile oczywiście nie będzie to sądzone w zupełnie innej już sytuacji prawnej, na tak zwanej zasadzie norymberskiej, wtedy ten wymiar kary może być jeszcze wyższy. W tej chwili żałoba polega na tym, żeby ta sprawa nie została zapomniana i żeby wszyscy wiedzieli, co się wydarzyło, a wydarzyło się po prostu ciężkie przestępstwo.
A nie należy ją
A czy wypuszczenie...
A to, że prokurator Wrzosek udała się na urlop, o czym może to świadczyć?
upolityczniać?
Nie wiem, o czym to świadczy. Pani Wrzosek, mam nadzieję, skończy tam, gdzie powinna skończyć, to znaczy w państwowych zakładach karnych i na to bardzo, bardzo długie lata.
Panie prezesie, to są bardzo poważne oskarżenia.
Tak, to są poważne, bo to była bardzo poważna sprawa. Doszło do śmierci człowieka, no więc muszą być bardzo ciężkie kary.
Nie ma sensu skupiać się na jego groźbach, ale jest sens skupiać się nad tym, co zapowiada i dlaczego tak najważniejszym elementem naszego społecznego życia powinna być ostateczna delegalizacja i utylizacja pisowskiej mafii, ponieważ oni dzisiaj już planują, co zrobiliby ze mną, z państwem, z waszymi rodzinami, z naszymi najbliższymi, idąc przez adwokatów, prokuratorów, sędziów, przez cały ustrój państwa, a także urzędników, gdyby dziś znów próbowali zbrojnie lub po prostu chamsko na rympał przejąć władzę. Mówią otwarcie, dożywocie to start. Ale zauważcie też Państwo, że ludzie w prokuraturze, często stojący przed obliczem postawienia zarzutów, nachodzi ich jakaś refleksja. Uznają, że jest szansa na mniejszy wymiar kary, jest szansa dogadać się z prokuratorem. Często ludzie idą tam po to, by wyjaśnić pewne nieścisłości, pewne okoliczności. A Kaczyński co? Ten satrapa moralny karzeł znów rzuca wokół siebie podejrzenia, znów snuje teorie spiskowe i co gorsze zapowiada, że Łamiąc prawo, łamiąc konwencję genewską, łamiąc zapisy i traktaty ratyfikowanych umów międzynarodowych, stosowałby on jako sędzia, będąc politykiem, wszak jak chodzi o Ziobrę, no to mieliśmy przykład tej patologii, jak to wyglądało, stosowałby kary norymberskie. Tu postawię dwukropek, bo liczę na Państwa głos w tej sprawie i Wasze komentarze. Koniecznie napiszcie, co o nim i o tym bełkocie sądzicie. Temat numer 2 dzisiaj to Zbigniew Ziobro. Nazwał Adama Bodnara kilkukrotnie na antenie telewizyjnej szczujni bandytą tylko dlatego, że ten stosuje i przywraca w Polsce praworządność. Ten sam Ziobro w obliczu pozwu za naruszenie dóbr osobistych brnie dalej. I uważa, że wyrazem bandyterki czy łamania prawa przez osobę, która nie ma na sobie żadnego wyroku karnego, jest to, że działa w ramach obowiązującego prawa. Nic nie dziwi, że przestrzeganie prawa w tej pustej głowie Ziobry może robić wrażenie.
Minister Bodnar chce pana pozwać za mówienie o nim per bandyta i gangster.
Więc wie pani, więc ja takie porównania... Ja będę mówił o panu Bodnarze prawdę i tylko prawdę.
Przeprosi pan? Nie przeprosi pan?
Ale oczywiście będę, jeżeli pani sobie wyobraża przeprosiny, że ja powiem prawdę o panu Bodnarze, czy że jest przestępcą i bandytą, tak jest.
Ale bandytą? A jakie prawo, znaczy gdzie dokonał bandytyzmu, aktu bandyterki?
Aktu bandyterki, na przykład ostatnie przesłuchanie pani, w ogóle powierzenie śledztwa w sprawie tak zwanych dwóch wież, czyli lidera opozycji, osobie, która zaprzecza wszelkim standardom bezstronności, obiektywizmu i apolityczności.
A to nie minister zlecał, no prokurator okręgowy.
Proszę nie żartować. Ale proszę, ale proszę, ale proszę, ale proszę,
No ja wiem, że w pana czasach były inne zasady, ale tutaj panują inne.
ale takie bajki to może dzieciom pani opowiadać.
Ja mam nadzieję, że także i on nie wypłaci się, podczas gdy będzie musiał mierzyć się z tymi pozwami. Ja tylko dodam gwoli ścisłości, że dziś na łamach checkpress.pl informowaliśmy o tym, że już kolejnych 6 pisowców stanie w obliczu zarzutów. Wszak 6 wniosków do prokuratury trafiło po tym, co wczoraj działo się w Sejmie, gdy horda, ta chmara, szajka pisowców cały czas oczerniała Romana Giertycha, nazywając go mordercą. Sprawdziliśmy także, o tym więcej w checkpress.pl, co i ile posiada pani posłanka Arendt. Odkopaliśmy, odgrzebaliśmy jej oświadczenie majątkowe. No i sprawdziliśmy, czy stać ją na przykład na zapłacenie zadośćuczynienia, gdyby takie sąd zasądził na rzecz Romana Giertycha za rzucanie tych kalumni wczoraj podczas posiedzenia Sejmu. No i okazało się, że nie do końca majątek pisowców wszystkich jest aż tak stabilny. W jej przypadku mógłby być mały problem. A jak Państwo oceniacie to rozzuchwalenie, rozpasanie bezczelnego Ziobry, napiszcie koniecznie w komentarzu, co o tym myślicie, a ja na każdy z nich jak zwykle postaram się choć serduchem dziś odpowiedzieć. Temat numer 3. Dzisiaj, oj, drodzy Państwo, Sasin. Także i on stał w tej grupie cynicznych pisowców, którzy darli ryja na mównicy sejmowej, których już dawno na samym początku Straż Marszałkowska powinna wywalić na mordę, wziąć za fraki i wyrzucić z sali obrad. No, Niestety nie stało się to. Dodajmy, że marszałek Sejmu jest na urlopie, prowadzi kampanię wyborczą, no więc ta reakcja nie była taka, jakbyśmy mogli jej oczekiwać. Ale na pytanie o to, czy Sasin tam stał, twierdzi, że wszystko właściwie było widać w telewizji. Ale poszedł o krok dalej i stwierdził, że fakt, i tu skupmy się, skupmy naszą uwagę, że fakt, iż on i jego koledzy popełnili przestępstwo, drąc się, wydzierając do Giertycha, że jest, tu cytat, mordercą, to to przestępstwo przez nich popełnione ma usprawiedliwiać fakt, uwaga, i pewnie wy złapiecie się za głowy, że oni byli w emocjach, że oni musieli dać upust swojej frustracji, że oni musieli jakoś z siebie te negatywne emocje wydobyć, jakoś je uzewnętrznić, wylać. No i ich zdaniem rzekomo to wylanie własnej frustracji ma usprawiedliwiać ich kretyńską głupotę.
Ta wypowiedź pana prezesa Jarosława Kaczyńskiego jest konsekwencją tego, co obserwujemy w Polsce. Jest konsekwencją tego, jak potraktowano świętej pamięci panią Barbarę Skrzypek, no, która to rzeczywiście to przesłuchanie, które w takich, a nie innych warunkach się odbyło, również wypuszczenie pana Cyby z więzienia, to również był element tej gry obozu rządzącego, który chce dzisiaj rozhuśtać takie wielkie emocje, bo liczy, że to będzie ostatnia deska ratunku, że na tych emocjach Trzaskowskiemu może uda się prześlizgnąć w tych wyborach.
Wezwano do prokuratury. Co za chwilę o tym też, tak. Panie pośle, widziałem pana wokół tej zatoki sejmowej. Stał pan w grupie nie w pierwszej linii, obok prezesa, ale czy krzyczał pan morderca, czy nie?
No więc, no to jak pan widział, to pan wszystko wie, no to tak powiem. I ja uważam, że powinniśmy rozmawiać o pewnej diagnozie, a nie o tym, o jakimś incydencie, bo incydent jest efektem tego, co dzieje się dzisiaj w Polsce, a dzieje się rzeczywiście bardzo źle.
Nie, ale na sali sejmowej grupa parlamentarzystów oskarżyła o morderstwo innego parlamentarzystę. Tak to wygląda.
Panie redaktorze, no w polityce trzeba często używać słów mocnych, żeby zwrócić uwagę opinii publicznej na złe rzeczy, które się w Polsce dzieją, a dzieją się bardzo złe dzisiaj rzeczy.
Zanim zapytam Państwa, co o tym sądzicie, dodam coś od siebie, no bo to jest, drodzy Państwo, tak, czyli gdybyśmy dzisiaj chcieli pozbyć się PiSu, a nie moglibyśmy tego zrobić legalnie, to rozumiem, że moglibyśmy pójść na spęd pisowskiego motłochu, no i tam dokonać przestępstwa, a później w prokuraturze czy sądzie powiedzieć, no wysoki sądzie, pani prokurator, proszę przejść nad tym do porządku dziennego. Byliśmy sfrustrowani, 8 lat tyrali nas, trzymali za mordę, byliśmy zirytowani faktem, że wciąż w ogóle są w przestrzeni publicznej, a więc zrobiliśmy taki czy inny czyn. No czujecie Państwo absurd, ale to nie jest absurd. To jest kalka, to jest papierek lakmusowy tego, do czego ci bandyci przyzwyczaili samych siebie i swoje rodziny. Że jeżeli jesteś z PiSu, masz legitymację partyjną, to wszystko ci wolno, a każde przestępstwo Ziobro czy Ziarkiewicz umorzy ci, bo schowa ci akta w garażu.
To jest ta największa patologia. Nie to, że oni w ogóle funkcjonują, ale to, jak oni myślą. Bo ich przewód myślowy, ich tor myślowy jest po prostu definicją skrajnej demoralizacji. A kodeks karny mówi o tym, że miejsce dla takich elementów powinno być w zakładach karnych, no ale co możemy zrobić, jeżeli Adam Bodnar wciąż próbuje stosować zasadę praworządności wobec ludzi, którzy nie są częścią według mnie cywilizowanego społeczeństwa, przynajmniej takiego w rozumieniu działań i decyzji podejmowanych na politycznym gruncie. Co Państwo o tym sądzicie? Zachęcam do komentowania, podobnie jak mocno do subskrybowania naszego kanału, bo klikając subskrybuj, pomagacie nam Państwo go rozwijać. To naprawdę nic nie kosztuje, a nam bardzo pomaga w tym, by jeszcze potęgować wysiłki na rzecz piętnowania, punktowania, wyświetlania i komentowania pisowskiego bezprawia. Mamy też nasz portal informacyjny checkpress.pl i tu ważny komunikat. Mówiłem Państwu o tym, że każda i każdy z Was może założyć u nas własnego bloga i pisać o tym, co dla Państwa ważne i istotne w Waszym regionie, w Waszych miastach, powiatach, wsiach i tak już się dzieje. Ponad 500 osób założyło swój profil, świetnie, zachęcam do tego kolejnych 500 autorek, autorów naszego bloga, naszego portalu. Pan Marcin Matus pisze artykuł dzisiaj na głównej stronie. Wolność według PiS, a zbrodnie Klickiego. Mogą Państwo tą lekturę przeczytać już u nas na stronie. Pan Marcin założył bloga, napisał świetny tekst, krótki, treściwy, ale można z niego wiele ciekawych rzeczy dla siebie wyciągnąć. Kolejny tekst dzisiaj, jaki pojawił się na naszym portalu autorstwa jednego z naszych widzów. Tym razem klikam i sprawdzam, to pan Konrad Pazikowski i napisał artykuł pod tytułem Banda prawaków zejdzie ze sceny. Ciekawa analiza zwykłego człowieka, ale ważna, bo pokazuje, jak dzisiaj zwykli ludzie, ci, którzy często są daleko poza Sejmem, ale interesują się polityką lokalną, ale też tą ogólnopolską, sądzą na temat prawicowych bandziorów. Zachęcam każdą i każdego z Was do zakładania własnego profilu. Piszcie nawet kilka zdań o tym, co ważne. Wszystko to bez cenzury publikujemy na głównej naszej stronie checkpress.pl. Dodajmy też, że ta cenzura prewencyjna w ogólnopolskich mainstreamowych mediach no jest już powszechna, a u nas każdy bez względu na wiek, orientację, wyznanie, cokolwiek piszą Państwo, piszcie. Niczego na pewno nie pominiemy. Zachęcam checkpress.pl. Tak samo można znaleźć na Facebooku, klikając naszą grupę dyskusyjną checkpress.pl, racjonalnie myślący widzowie naszego kanału, a także nasz fanpage checkpress.pl. Można kliknąć lubię to i być na bieżąco z tym, co my, ale też Państwo w formie blogów piszecie na naszej stronie, na naszym portalu informacyjnym checkpress.pl. Adam Bysiek za dziś dziękuję. Zapraszam na jutro punktualnie 10:30 i godzina 16:30. Zachęcam do komentowania, klikania łapek w górę. Najważniejsze to udostępniania i subskrybowania naszego kanału. Dobrego i spokojnego dnia. Kłaniam się nisko. Do zobaczenia. checkpress.pl. Nie lękamy się pisać i mówić o faktach.